Od piątku w Puławskim Ośrodku Kultury Dom Chemika można oglądać wystawę prac plastycznych, które wyszły spod rąk lokalnych artystów. Przegląd Puławskiego Środowiska Artystycznego to powtarzający się co 3 lata cykl wystaw prezentujących aktualne dokonania w dziedzinie sztuki. Wernisaż zgromadził sporą publiczność. Artyści, których prace znalazły się na ekspozycji, otrzymali imienne podziękowania.
Przegląd ze swojej natury jest taką wystawą otwartą i na artystów profesjonalnych, jak i na aktywnych amatorów i otwarty pod względem i tematycznym, i pod względem stylistycznym. Nie ma żadnej takiej weryfikującej komisji. Każdy autor jest, można powiedzieć, takim krytykiem własnych prac, własnego dzieła. Wystawa gromadzi prace z bardzo wielu dziedzin sztuki, chociaż taką dziedziną dominującą jest malarstwo. Malarstwo i przedstawiające, i malarstwo abstrakcyjne. Otwarta formuła daje możliwość pokazania różnych wypowiedzi artystycznych. Wystawa przede wszystkim ma taki wymiar społeczny, bo pokazuje, jak bogate w artystów jest nasze miasto, ziemia puławska. W tegorocznym przeglądzie Puławskiego Środowiska Artystycznego zostały zaprezentowane prace 56 artystów. Duża grupa artystów bierze udział w przeglądzie od 2000 roku, czyli od pierwszej jego edycji. Ale w każdej edycji pojawiają się nowi uczestnicy. Na wystawie naszej, tegorocznej, zostały zaprezentowane prace dwóch nieżyjących artystów, Zbyszka Kosowskiego i księdza Mariana Malarza.
Ekspozycja będzie dostępna dla odwiedzających do 26 listopada w dni robocze od godziny 8 do 16.
Osiedle Słoneczne Piaski 2 grupy Magdom. W najbardziej zielonej części Puław zaprojektowano dwa nowoczesne budynki, w których znajdzie się 35 funkcjonalnie zaprojektowanych mieszkań o metrażach od 36 do 65 m2. Pierwsi lokatorzy zamieszkają jeszcze w tym roku. Już niebawem rozpoczynamy realizację drugiego budynku, którego ukończenie zaplanowano na 2021 rok. Zapraszamy do biura sprzedaży przy ulicy Dęblińskiej 18, telefon 81 888 55 15, www.magdom.pl.